Zadanie to zrobimy powoli. Odchylenie standardowe danych jest równe i mamy wybrać, ile jest równe z określoną dokładnością. Ja sobie te dane wypisałem. I pytanie, skąd weźmiemy wzór na odchylenie standardowe? W tablicach maturalnych pojawia się jedynie wzór na wariancję. Wygląda on tak. Zaakcentowałem tutaj ten kwadrat kolorem, ponieważ jeżeli ten kwadrat zniknie, a prawą stronę spierwiastkujemy, otrzymamy taki wzór. I to właśnie wtedy mamy wzór na odchylenie standardowe. To już zabieram. Popatrzmy więc na ten wzór. Co tu występuje? Występuje tutaj n, czyli ilość tych danych. Występuje a z taką kreseczką, to jest średnia arytmetyczna. Tą zaraz obliczymy. No i to A1, A2 to są określone wyrazy, o tym jeszcze powiem. Zacznę od obliczenia średniej arytmetycznej. To po prostu dodamy to wszystko, podzielimy przez ilość tych wyrazów, jest ich 8. To się równa 24 dzielone na 8, czyli 3. Tą średnią arytmetyczną czasami zapisuje się w taki sposób, taki częściej widziałem w tablicach, jest zapisane w taki sposób, to już tym razem będę pisał tak, bo tak występuje to we wzorze. Dobrze, czyli za to podstawimy trójkę, już sobie odhaczę na później. Za n podstawimy ósemkę. Tylko pytanie jeszcze, co tutaj podstawimy za A1, A2, AN? To zaraz do tego dojdziemy, bo tutaj też można się łatwo pomylić. Zamiast A1 napiszę jedynkę. Czyli w nawiasie jest 1 minus średnia arytmetyczna, czyli minus 3 do kwadratu. I to jest ta rzecz, gdzie bardzo łatwo o pomyłkę. Ile jest tych jedynek? Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli takie coś występuje 4 razy. To nie będę 4 razy pisał to samo, tylko tutaj przed nawiasem razy 4. Plus wyraz drugi. Wyraz drugi, czyli czwórka. Czwórka występuje tylko raz. To też przed nawiasem nic nie ma. 4 minus 3 do kwadratu. Plus kolejny wyraz, piątkę weźmiemy. Ta też występuje tylko raz. Czyli w nawiasie 5 minus 3 do kwadratu. Jak występuje tylko raz, mogę tu przed nawiasem dopisać jedynkę, ale to nic nie zmieni.
Plus dziewiątka nam jeszcze została, czyli w nawiasie 9 minus 3 do kwadratu. Dziewiątka też występuje jeden raz. I dwójka też występuje jeden raz, czyli plus w nawiasie 2 minus 3 do kwadratu. A pod kreską ułamkową mamy ósemkę. No to ile to się równa? Tutaj jest 4 razy 2 do kwadratu, czyli 4 razy 4 to 16. Tutaj mam 1 do kwadratu, czyli plus 1. Tutaj mam 2 do kwadratu, czyli plus 4. Tutaj mam 6 do kwadratu, czyli 36. Tutaj 1 do kwadratu, czyli 1 i to wszystko przez 8. Zatem to odchylenie standardowe to się równa 58 ósmych. I to już sobie wbijemy na kalkulator, już nie będę tego męczył. Mamy dostęp do kalkulatorów. W zaokrągleniu musi to wyjść. Policzę sobie na kalkulatorze. 2,69, a zatem jest to odpowiedź B.